Rosa is my name, botany's my game.
Siema, z tej strony Karol. W dzisiejszym odcinku y, pokażę wam, jak się zmieniło Brawl Stars. To jest trzynasta seria. Się tak wygląda trzynasta seria. No dobra, y, y, zmieniła się ta seria. Zobaczcie. Jakie to jest piękne. Po prostu przychodzi cuda jakieś. Przychodzi to tak, takie cuda.
Pedals to the metal!
Zobaczcie, jesteśmy. Patrzcie, jesteśmy. To jest najlepsza mapka. Komputer w świecie. Ja już, y, teraz już od dawna gram w Brawl Stars. Znaczy no od dawna, ale gram teraz na nowym koncie.
Bother. Leave me alone.
Mam nowe konto. Nowe konto, jak wiecie.
You're having a laugh. I rose to the occasion. Bloomin' heck! I rose to the occasion.
Postawimy.
Flower power! Ugh. Botany for the win! Time to take care of the weeds. Let's do this!
Dobra, lecimy, let's go z kolejnym. Jak z tamtym wie, wiecie, to wygraliśmy.
Pedals to the metal.
Super, co nie?
Time for trouble.
Bardzo super sam.
Hello, hello, hello.
Ale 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 El Primo, kurde, tak, El Primo.
Leave me alone.
Głupi El Primo. Głupi El Primo, nie chcę żadnych więcej. El Primo.
Botany for the win.
A ja chcę, chcę więcej życia pies. S O E, wściekły piesek. Nie.
You're having a laugh.
Dobra, to znowu. Nie, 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 nie.
Weed 'em and rape.
Let's go, let's go, let's go. Byli mi, kurde, głupcy. Głupki.
Pedals to the metal. I rose to the occasion.
Nie lubię, jak mnie zabijają sobie. I cierpię na tym cierpię. Jeszcze tutaj lubi.
Leave me alone.
Dobra, zabij. Udało się.
Ha ha! Beaten by a botanist.
Nie ma gemy. pięćset gemów. Można nawet skończyć. pięćset sekundzik. pięćset sekundzików.
You're having a laugh.
Koniec gry. Let's go.
I rose to the occasion.
Dobra, nie było to dobre starcie, ale powiem, że kurde, ci postać.
Rosa's my name, botany's my game.
Czekaj. Też pewnie daję. Też pewnie daję. A tu też jestem trochę nie leci tego. Mówię, bo ja wiem. Yy, to tylko taki, taki po prostu odcineczek mordeczki. No ja mam słabe postaci. Kolta jeszcze nawet nie zdobyliśmy. Co gadam. Musimy grać teraz od nowa w grę.
Pedals to the metal.
O, mamy silną armię! No wiadomo, że mamy silną armię. <gasps> Ciężko, kurde, mamy teraz ciężko. Ta armia. Ta armia jest bardzo ciężka.
Minute.
Nie ciężko, kwita jest. Kwita, kwita.
No to drugi. Nie. To szybko, szybko ich bić, szybko ich niszczyć. Zabijać. Gdzie oni są? Tu są, tu jesteś, mordeczko.
I rose to the occasion.
Mordo, nie zabieraj. Kurde, Koko.
Hello, hello, hello.
Jestem Jodzia. Artemis. Artemizm. Artemizm jest polskim gemem. Nasze gemy są takie, że musimy dbać o nasze gemy. Kochane. W końcu wygraliśmy. To już koniec świata. To już koniec świata, to już koniec świata, to już koniec świata, to już koniec świata, to już koniec świata.
Hello, hello, hello.
Wygraliśmy. Jesteśmy legendarami. Za dużo w głowie się tak mieści. Normalnie się bardzo, bardzo silni jacyś. Silni normalnie. Koniec gry jest.
I rose to time to take care of the weeds.
Jestem najlepszy. Mordko, jestem najlepszy. Bo sobie potrzebuję chwili. A smoczek, ja też jestem smoczek. Koltem. Dobra, to było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Hello.